Cześć, witajcie, tu wujek Marek. Dzisiaj przedstawię filmik z cyklu, który nazwałem Lepiej szybciej niż wolniej. W skrócie będę pokazywał Wam, jak króciutko można rozwiązać zadanie zamiast długo. No oczywiście do tego niezbędna będzie teoria, no i co się wiąże z tym później, to praktyka. Spójrzcie, takie proste zadanko mamy. Trudno to nazwać zadankiem, po prostu mamy obliczyć. Statystyczny uczeń wykona najpierw działania w liczniku, potem w mianowniku, czyli sprowadzi do wspólnego mianownika. Dla dwójki i trójki wspólny mianownik to jest 6, ale jeszcze czwórka, czyli wspólny mianownik to jest 12. No to sprowadźmy 12, czyli rozszerzamy ułamek o 6. 6 razy 1 to jest 6. Ten rozszerzamy o 4, mianownik. Licznik też mnożymy przez 4, czyli 8. Kolejny ułameczek rozszerzamy o 3, czyli licznik też mnożymy przez 3, to jest 9. No i jedność, czyli 12 dwunastych. W mianowniku wspólny mianownik to jest 2 i 5, dla 2 i 5 to jest dziesiątka, czyli z jednej drugiej robimy 5 dziesiątych, z jednej piątej 2 dziesiąte, no i jedność, czyli 10 dziesiątych. Przepisujemy kreseczkę ułamkową, no i wykonujemy działania. Mianownik oczywiście przepisujemy. W liczniku dodamy 6 plus 8, czyli 14, minus 9 i minus 12, czyli minus 21. W mianowniku mianownik przepisujemy. W liczniku mamy 5 plus 2, czyli 7 i odjąć 10. Ostatecznie w liczniku będzie minus 7 dwunastych, a w mianowniku minus 3 dziesiąte. Przy dzieleniu dwóch liczb ujemnych minus się redukuje, czyli minusów już nie będzie. I teraz dzielimy 7 dwunastych przez 3 dziesiąte, zatem mnożymy przez odwrotność, czyli 10 trzecich. Mógłbym skrócić, ale już wymnożymy ułamki, czyli licznik razy licznik to jest 10 i mianownik razy mianownik to jest 36. Na koniec skróćmy przez 2, czyli 35 osiemnastych. No i to jest wynik. Jak to można zrobić o wiele, wiele krócej?
Przepiszmy może, znaczy przepiszę jeszcze raz ten ułameczek. 1 druga, dodać 2 trzecie, minus 3 czwarte, minus 1 i mianownik 1 druga plus 1 piąta minus 1. No i mamy wykonać działanie. Pierwsza rzecz, nazwijmy, co my tutaj mamy. Mamy ułamek. Ułamek można skrócić, rozszerzyć albo rozdzielić. Najlepiej oczywiście tutaj rozszerzyć, czyli pomnożyć licznik i mianownik przez tę samą liczbę. A tą liczbą będzie wspólny mianownik dla tych małych mianowniczków, czyli dla 2 i 3 to jest 6, dla 4 jeszcze do 12, dwójeczka wchodzi w tę dwunastkę, jeszcze jest piątka, czyli wspólny mianownik dla 12 i 5 to jest 60. W takim razie rozszerzamy ten ułamek, mnożymy licznik przez 60 i mianownik przez 60. No i kreseczkę przepisujemy, no i mnożymy. 1 druga razy 60 to jest 30. 2 trzecie razy 60, 3 skracamy z 60 to jest 20, razy 2 to jest 40, 4 z 60 się skróci, to jest 15, 3 razy 15, czyli 45 i 1 razy 60 to jest 60. Teraz w mianowniku 1 druga razy 60, czyli 30, 1 piąta razy 60, piątkę skrócimy, to jest 12 i odjąć 1 razy 60, czyli odjąć 60. Jak widzicie, ułameczków po pierwszym przejściu już nie ma. Mówię o tych małych, bo <laughs> duży oczywiście zostaje. No to żeby się nie śpieszyć, 30 plus 40 to jest 70, minus 45 minus 60, czyli minus 105. 30 plus 12, czyli 42, odjąć 60. W liczniku będzie liczba ujemna, w mianowniku ujemna, czyli minusy się zredukują. Zostaje 35 przez 18. I ten sam wynik mamy. Czyli jedno rozszerzenie, ułamków nie ma, wynik ostateczny. Czyli warto się zastanowić, nim podejmujemy jakiekolwiek działanie. Oczywiście teoria to podstawa. Trzeba pamiętać, co można zrobić z ułamkami. Także pomyślmy, nim zaczniemy wykonywać jakiekolwiek działania. Do zobaczenia, zapraszam na kolejny filmik.